Kochani Pepkowicze, jestem w Pepco i Wam tą kurtkę pokazywałam, ale chcę jeszcze przybliżyć Wam. To jest jako hit. Są dwie kolorystyki. Zauważyłam, że czy w Ikei, czy w Pepco, czy gdzie indziej jest modny teraz na wiosnę róż. I te kurtki są fajne, bo mają, zaraz Wam pokażę na tej czarnej, taki woreczek i można sobie ją schować. Kurtka 50 zł. Taka, słuchajcie, przejściówka, która mało miejsca zajmuje. Taka cena dobra, słuchajcie, za 50 zł, no to wiecie. No i kochani, tutaj te koszule mi się podobają. One też są hitem. O, tu Wam już kiedyś pokazywałam je za 35. O, tu nowa kolekcja o 25, zobaczymy jaka cena. O, faktycznie 25. Wyszywane takie bawełniane podkoszulki. O, słuchajcie, z przeceny jest Frida. Mojej mamie się podobała. I cena 15 zł. Patrzcie, jak jest fajnie zrobiona. To są takie koraliczki. Że tutaj jeszcze jest Frida. Tu piżamka. O, Frida taka. Patrzcie, jaka piękna. Też za 15. I tu jest taka nawet metka. Fajnie te rzeczy są wykończone. Zostały same Fridy, słuchajcie, a tam jest bawełniane podkoszulki. A ta jest też super z muzeum. Z Monalisą, ale patrzcie, jak jest fajnie to wykonane. O. No 15 zł za taki podkoszulek to jest fajna cena, bo przed przeceną on kosztował 25 zł. No i te organiczne podkoszulki za 15 zł. I tu bawełniane czarne. I kochani, widzę fajne spodnie, których nie widziałam. I tak, podobają mi się. Zaraz wam pokażę, jak dojdę, bo to jest hit, ale ten hit jest schowany niepotrzebnie. O. Wyciągnę taki hit. One są bawełniane, z dodatkiem trochę lajkry, takie rurki. Będą fajnie wyglądać do czarnego podkoszulka, swetra czy białego. I patrzcie, jaka cena. Fajna. Na gumce są. Faktycznie hit fajny. I szkoda, że schowane były. I kochani, kolejne spodnie ciekawe. O, takie, słuchajcie, w prążki. One są takie cieniutkie i mają więcej lajkry. I tu jest rozmiar, słuchajcie, XL. 30 zł. I zaniżona XL-ka według mnie. Dla mnie to jest taka L-ka duża.
Dobra, i jeszcze jest kolejne ciekawe spodnie. Ktoś mi napisał, że fajnie, że pokazuje tyle spodni, że sobie coś wybrał. No to pokazuję kolejne. Takie grube prążki. Fajnie, że piszecie w komentarzach, co wam się przydało. Napiszcie, co byście chcieli, żeby wam sfilmować. I napiszcie, moi drodzy, jaki sklep byście chcieli, żeby wam pokazać. To może spełnię wasze życzenie. W każdym razie się postaram. Bo jestem akurat taką osobą, która jest słowna. Jak powie, żeby coś napisać, że ten, to tak zrobię. Tu mamy takie XL, słuchajcie, w dobrej cenie. Tu jest 30 zł, ale tam już jest cena 15 zł na nie. I one mi się podobają, bo one są takie a la getry. Oj, spadły, słuchajcie, z gumką. Przypominają mi te getro spodnie, one z Zary. W dotyku podobne. A nie wiem, one 30 zł, ale słuchajcie, takie podobne na gumce są po 15. Więc nie wiem. O, spada mi to. Jaka to jest cena w końcu. A te są już taki trochę inny materiał i mają takie suwaki. I zobaczę, czy te będą na promocji tutaj, czy nie. Nie, za 30 są, ale są bardzo fajne, podobają mi się. No i jeszcze patrzę, słuchajcie, na spodnie. Co wam o, są fajne, przecenione, zaraz wam pokażę. Patrzcie, jakie fajne za 20. Takie długie, ale taka bojówki, rurki. Gumkę mają, ale też do regulacji i powiem wam, taka lajkra z bawełną. Bardzo fajne są. Takie a la getry, ale spodnie, wiecie?
W trosce o nasze wspólne zdrowie i bezpieczeństwo prosimy Państwa o przestrzeganie kilku zasad.
O, i są modne bojówki, nie? Dobra.
Stojąc w kolejce, zachowajcie odległość co najmniej 2 metrów od siebie, zarówno w sklepie, jak i przed nim.
Te są jako nowość, jako hity. Już wam pokazywałam je w wcześniejszym filmie, ale jeszcze wam pokażę.
Nie dotykajcie dłońmi okolic twarzy i wewnętrznej strony maseczki.
One są zielone i chyba czarne.
Podczas zakupów zakładajcie rękawiczki, a w przypadku ich braku poproście o nie personel sklepu.
O. No i te, słuchajcie, jeginsy za 30 standardowe, które mają taką kolorystykę.
Dziękujemy za współpracę. Pepco. Więcej za mniej codziennie.
O. No i doszła militarna kolorystyka. O. I są plecaki. Ja bardzo lubię plecaki i fajnie, że są, bo nie było kiedyś plecaków, a teraz są robione na elegancko stylizowane. Wiecie, nie da się filmować trzymając torebkę na ramieniu, więc plecak jest skazany. Tutaj taki worek.
I tak się trudno pokazuje towar jedną ręką, a jeszcze jakbym miała zarzuconą torbę, to tragedia by była, więc ja mam plecak. Plecak Adidasa, który uwielbiam. Taki czarny. Mały, z materiału lekki, bo to jest dla mnie ważne, żeby był lekki plecak. Czy torebka. Ja zwracam uwagę, słuchajcie, czy coś jest lekkiego. O, za 50. Takie z takim pasem u góry na gumce. Takie mam jeans, bardzo ładne. Podobają się niebieskie, słuchajcie, ten odcień niebieskiego mi się podoba z tych mam jeans i cena 50 zł to jest super. One są modne, one są w innych sieciówkach bardzo drogie. I tu mamy, chcę Wam pokazać z nowości. Tu mamy koszulę za 30, ale ja Wam chcę pokazać coś takiego nowości. To jest takie bardzo miękkie, ale sztuczne. Już czuję w dotyku, że jest sztuczne. O. I taka cena. I są takie fajne bawełniane z nowej kolekcji. I czuję w dotyku, że one są faktycznie super bawełniane. I cena, zaraz Wam pokażę, 15. O. I taka niebieska koszula bardzo mi się podoba, słuchajcie, już zaraz Wam pokażę. Ale ja sobie ją ściągnę, tutaj ją powieszę. O. I cenę zaraz Wam pokażę. Oj, z tymi cenami powiem Wam, to jest tragedia, żeby pokazywać. O. 30 zł. I ma takie ładne guziki. Ja zwracam uwagę na wykończenie, fajna jest. I taki 7/8 rękaw, bardzo ładnie do jeansu będzie wyglądać. No i tak, idę dalej. Tu Wam pokażę też męskie rzeczy trochę. O, z bielizny. O. I kochani, jeżeli film Wam się podobał, to lajkujcie, subskrybujcie, dajcie komentarz, uśmiech czy serduszko, napiszcie coś od siebie i do zobaczenia, cześć!